Cześć. Mam dzisiaj świetną książkę i bardzo się cieszę, że mogę o niej Wam opowiedzieć. W sumie to mam ją dzięki uprzejmości wydawnictwa Onepress, dlatego że taka miła pani się odezwała, czy nie chciałbym przeczytać drugiej książki Morgana Housela, Niezmienne prawdy. Ja na tym kanale opowiadałem Wam już o psychologii pieniędzy tego autora i no, zachwycałem się dość mocno tamtą książką, dlatego że była jedną z tych bardziej wyjątkowych. Była bardziej z gatunku tych, które się czyta i o których później się pamięta i o których się w wielu sytuacjach w życiu myśli. I wydaje mi się też, że, a nawet powiedziałbym, że jestem pewien, że tak samo będzie z niezmiennymi prawdami, o których opowiem Wam zaraz. Natomiast zanim przejdziemy sobie do tej książki, to chcę Wam zwrócić uwagę, że to jest poradnik napisany w dość luźny sposób, ale traktujący o bardzo istotnych tematach, o tematach, które dotyczą wszystkich ludzi. To nie jest tak, że to jest na przykład książka tylko dla inwestorów, to nie jest tak, że to jest książka tylko, nie wiem, dla ludzi, którzy kupują kryptowaluty, czy są wybitnymi, nie wiem, sportowcami, menedżerami. To, o czym zaraz Wam opowiem, ta książka, o której zaraz Wam opowiem, jest czymś, z czego jest w stanie skorzystać każdy człowiek zajmujący się dosłownie wszystkim, ale to, co łączy tych ludzi, którzy mogą z tej książki wynieść sporo lekcji, to to, że po prostu żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy i czym więcej mamy drogowskazów, które mogą nam służyć, tym jest po prostu lepiej. I zanim jeszcze też do tej książki przejdę, to będzie taki trochę przydługi wstęp, natomiast wydaje mi się, że istotnym jest, aby wspomnieć o Nassimie Talebie. Antykruchość i Czarny łabędź tego autora, czyli te dwie książki, które przeczytałem już jakiś czas temu, są czymś, co wraca do mnie za każdym razem, jak słyszę, że na świecie dzieją się jakieś dziwne rzeczy i za każdym razem, jak słyszę, że ktoś coś przewiduje. I Morgan Housel w tej książce, o której zaraz wam powiem, też o Nassimie Talebie wspomina. Więc jeżeli Czarny łabędź albo Antykruchość w jakikolwiek sposób z wami rezonowały, to bądźcie pewni, że i niezmienne prawdy też będą. I już przechodząc do samej tej książki. To, jak możecie przeczytać na okładce, są ponadczasowe lekcje o podejmowaniu ryzyka, wykorzystywaniu szans i sztuce dobrego życia. I nawet biorąc pod uwagę taką nowość w moim czytelniczym świecie, no postanowiłem sobie zakreślać, co istotniejsze, czy zaznaczać, co istotniejsze fragmenty w tej książce, tak żeby się z Wami dzisiaj tymi cytatami podzielić. Książka sama w sobie nie jest zbyt obszerna, jeśli chodzi o strony, bo jest ich 175, 176 z podziękowaniami. Natomiast to jest w ogóle nieistotne, bo wydaje mi się, że na 5 stronach, gdyby ktoś miał coś sensownego do powiedzenia, to i z 5 stron dałoby się coś dużego wyjąć dla siebie, a czasami z 500, jeżeli czytam jakieś durne poradniki o bzdurach, no to z takich poradników wyciągamy nic, a z tej niepozornej, wydawałoby się, książki płynie masa mądrości. I wiecie co, żeby tak sobie ładnie wejść w ten klimat i w to, o czym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, to może zacznijmy sobie od pierwszego cytatu. Ja to sobie już zaznaczyłem, co prawda dopiero na 71 stronie, bo mniej więcej kupiłem to w takim momencie, że już miałem jakiś tam fragment przeczytany i wiecie co, mam wrażenie, że cały czas mnie tu coś podżera, ale mam nadzieję, że nie. No. Siedzę w takich chabaziach niedaleko ulicy Sikorskiego w Rzeszowie. Znalazłem takie miejsce blisko, od razu Wam powiem, mieszkania. Mogę sobie tutaj przyjść i w świętym spokoju do Was trochę pogadać w takiej ładnej otoczce natury. I teraz tak. Pierwszy cytat, o którym chciałem Wam, znaczy pierwszy cytat, który chciałem Wam dzisiaj przytoczyć, to: ci, którzy prosperują długoterminowo, to ludzie rozumiejący, że prawdziwy świat jest niekończącym się zbiorem absurdów, chaosu, zamieszania, nieuporządkowanych relacji i niedoskonałych ludzi. Piękne. I to było na stronie 71. Na kolejnej, tylko nie pamiętam, czy na 124, czy na 125. O, słuchajcie, Steven Pressfield pisał przez 30 lat, zanim opublikował The Legend of Bagger Vance. Ja mam nadzieję, że dobrze to czytam. Do tego momentu jego kariera była nieudana. W pewnym momencie mieszkał w ośrodku pomocy społecznej z powodu niewysokiego czynszu. Kiedyś opisał tamtejszych lokatorów jako najzabawniejszych i najbardziej interesujących ludzi, jakich kiedykolwiek spotkał. Przyznał, że szybko zdał sobie sprawę, że wcale nie byli szaleni. Byli najmądrzejszymi ludźmi, którzy po prostu mieli dosyć ściemy. Z tego powodu nie potrafili funkcjonować w otaczającym ich świecie. Nie potrafili utrzymać się w pracy, ponieważ po prostu nie mogli znieść tych wszystkich bzdur, powiedział. W oczach reszty świata ci ludzie byli wyrzutkami, ponieważ nie potrafili się do niego dopasować. Ale zdaniem Pressfielda tak naprawdę byli geniuszami, którzy po prostu nie mogli znieść bzdur wypowiadanych przez innych ludzi. Przypomina mi to o czymś, w co od dawna wierzyłem. Jeśli uznasz, że świat jest niedoskonały, czyli pełen bzdur, jak to ujął Pressfield, to pytanie nie powinno brzmieć, jak mogę tego wszystkiego uniknąć, ale jaki jest optymalny próg, z którym mogę się pogodzić, aby nadal funkcjonować w chaotycznym i niedoskonałym świecie. Ale grzeje znowu. Pozwólcie, że się odzieję.
To ten fragment, zwłaszcza ten drugi cytat ze strony 125, bardzo przypomina mi podcasty Zena Jaskiniowca, Rafała Mazura, wyjątkowej, wybitnej jednostki, dlatego że on tam bardzo często powołując się też na literaturę, i to umówmy się, nie na taką głupawą literaturę, tylko na ludzi, którzy mieli coś do powiedzenia i coś w życiu osiągnęli. On w tych podcastach bardzo często powoływał się na fakt, że życie to gra i my w tej grze musimy po prostu uczestniczyć, aby się do tego wszystkiego jakkolwiek dopasować, no bo w innym wypadku będziemy określani jako szaleńcy. Ale właśnie to ci szaleńcy wiedzą tak naprawdę, o co dookoła chodzi i do tej gry potrafią się, jeżeli chcą oczywiście, dostosować najlepiej. Ta gra to jest coś, co my przyjmujemy na co dzień za oczywiste, to znaczy ubieramy maski. Ubieramy maski oddanego pracownika, dobrego małżonka, dobrego syna, dobrej córki itd., itd. Natomiast to, jacy my jesteśmy wewnętrznie i co o tym wszystkim myślimy, pozostaje jednak tylko i wyłącznie naszą prywatną sferą i mam nadzieję, że tłumaczę to w miarę jasno, ale każdy przed każdym gra. I to jest coś wyjątkowego, że jeżeli popatrzymy na to z tej strony, no to możemy zaakceptować, że cały ten świat dookoła jest w pewien sposób idiotyczny, chaotyczny i nie do końca to wszystko nam może odpowiadać, ale koniecznością jest z naszej strony się dopasować. I czym bardziej się w daną grę wkręcimy i czym bardziej tą daną grę sobie wybierzemy, tym lepiej może nam się w tym życiu wieść, wiedząc po prostu, na czym to polega. Idąc dalej, dwa cytaty za nami, mam tutaj zaznaczony kolejny. W tym fragmencie na stronie 151, jeżeli tam dotrzecie, autor ogólnie będzie zwracał uwagę na to, że nic nie jest bardziej przekonujące niż to, czego doświadczyłeś na własnej skórze. I tu jest takie jedno bardzo dobre zdanie a propos tego. Trudno jest to pojąć i trudno zrozumieć, jak zareagujesz na ryzyko, strach i desperację, dopóki nie znajdziesz się w opałach. To mi też, widzicie, to taki też drażliwy temat, jeżeli chodzi o polską sytuację geopolityczną, jeżeli chodzi o to, co dzieje się na Ukrainie, w Ukrainie. Dlatego, że spotykam się nieraz w podcastach różnych, czy w programach, których sobie słucham, z takimi zdaniami, że gdyby coś się działo, to ja na pewno zostaję i będę bronił Polski. No spoko, tak możesz myśleć, tylko że nie jestem do końca przekonany, jak byś się zachował po wygłoszeniu takiej tezy, gdyby naprawdę jakiś Rusek w czołgu zadzwonił ci o poranku gdzieś pod blokiem do bramy, że chce wjechać i rozpierdzielić twoje mieszkanie i przy okazji zabić twoją rodzinę. To nie jest coś, moim zdaniem, co można wygłosić, nie będąc w takiej sytuacji. Nie mam pojęcia, co bym zrobił. Na samym początku tej inwazji na Ukrainę zakładałem, że gdyby to się przesunęło w naszą stronę, to spierdzielałbym gdzie tylko bym dał radę. Już nawet sobie taki plan wymyśliłem, gdzie bym uciekał i w którą stronę dokładnie i miałem to w miarę tak przemyślane, co pewnie było z perspektywy czasu, co jest pewnie z perspektywy czasu idiotyczne.
Natomiast no, tak wtedy myślałem. Dzisiaj nie wiem, ale ja nie należę do jakichś odważnych ludzi. Nie wydaje mi się, żebym mógł się jakkolwiek odnaleźć na polu walki, ale potem też pojawiło się w związku z tą wojną w Ukrainie tak dużo takich głosów, że to nie do końca jest tak, że każdy musi iść na front, bo jest jeszcze ileś tam sposobów, żeby tej swojej ojczyźnie pomóc, ale niekoniecznie z bagnetem w tym miejscu, gdzie jest najgorzej. No, słuchajcie, mam nadzieję, że to się nigdy nie ziści i że te rozmyślania zostaną w takiej sferze tylko i wyłącznie teoretycznej, ale gdybyście zastanawiali się też nad takim podejściem, że no, ja bym się zachował wtedy tak, a ktoś robi inaczej, to jest błędne. I to jest tak pięknie to opisane, że przestańmy oceniać, bo nie rozumiemy intencji, nie rozumiemy też wszystkich rzeczy, które wydarzyły się przed danym działaniem konkretnego człowieka, więc ocenianie jego jest totalnie nietrafione. To, że ja głosuję na przykład w wyborach prezydenckich, jest spowodowane takimi, a nie innymi doświadczeniami, a ktoś inny ma inne. No, ktoś podejmuje takie, a nie inne decyzje. Ciężko z tym dyskutować. Gdybyśmy ubrali jego przysłowiowe buty i próbowali się w nich przejść, myślę, że moglibyśmy coś więcej powiedzieć, ale do tego momentu ocenianie kogokolwiek za cokolwiek jest z gruntu błędne i nigdy nie da żadnych miarodajnych wniosków. Mam tutaj kolejną kartkę zaznaczoną z jakimś cytatem, jeszcze nie wiem jakim, to jest strona 154. Słuchajcie, podróż na Księżyc to jedno z najfajniejszych osiągnięć ludzkości. Można by pomyśleć, że było to niezwykłe doświadczenie, ale gdy statek kosmiczny zawisł nad Księżycem, Michael Collins zwrócił się do Neila Armstronga i Buzza Aldrina i powiedział: to niesamowite, jak szybko można się przystosować. Widok Księżyca wcale nie wydaje mi się dziwny. 3 miesiące później, po tym jak Aldrin stanął na Księżycu podczas misji Apollo 12, zwrócił się do astronauty Pete'a Conrada słowami: to trochę jak w tej piosence. Czy to już wszystko? Conrad poczuł ulgę, ponieważ czuł to samo, opisując swój spacer po Księżycu jako coś spektakularnego, ale nie doniosłego. Oczekiwania również się zmieniają, a poprzeczka zmienia wysokość szybciej niż można to sobie wyobrazić. Collins powiedział kiedyś o Aldrinie: myślę, że bardziej żałuje tego, że nie był pierwszy na Księżycu, niż docenia fakt, że wylądował tam jako drugi. Nie sądzę, abym znał kogokolwiek, kto odniósłby wielki sukces i doznałby takiego poczucia szczęścia, jak ludziom z zewnątrz się wydaje. Nie oznacza to, że sukces nie może być źródłem dumy, zadowolenia czy niezależności, ale rzadko jest tym, czego się spodziewaliśmy. Była taka, znaczy jest taka piosenka rapowa, Wydaje mi się, że to VNM ją stworzył i tam padają takie słowa, że no, nie przytoczę ich teraz tak jeden do jednego, bo ich po prostu nie pamiętam, ale że coś, co było fenomenem, gdy tylko to dostaje, staje się zwykłe. I myślę, że w dobie social mediów, w dobie tych wszystkich karier pokazywanych nam z każdej strony, tych ludzi, którzy mają nie wiadomo ile siana i nie wiadomo jakie życie, no to przychodzi tutaj pan Morgan i punktuje to wszystko, przedstawiając po pierwsze tych ludzi w tej książce, znacznie szerzej opisując ich, że to jest tylko fasada. No umówmy się, nikt nie pokazuje się na Instagramie, w storiesach, jak ma grypę i czuje się jak gówno. No to nie na tym polega. Ci ludzie też mają problemy, nierzadko większe niż my, szarzy zjadacze chleba, tacy statystyczni kowalscy, nie ujmując oczywiście nic szarym zjadaczom chleba, do których się z radością zaliczam. Jest to ładnie, jest to tak dobrze w tej książce wyjaśnione, że nie wszystko, co się świeci, jest złotem, mówiąc takim starym przysłowiem. I myślę, że docieramy już do końca tego, co jeszcze chciałem Wam, jeżeli chodzi o cytaty, dzisiaj przedstawić, chociaż tu mam jeszcze jeden. Strona 160 albo 161. To jest, o, to też jest świetne. W ogóle, o, i tak, wiecie co, miałem takich momentów, czytając tę książkę i mówię, o kurde, znowu w punkt, znowu sztos. Codziennie czytam gazety i książki. Nie mogę sobie przypomnieć żadnej informacji, którą przeczytałem w gazecie z powiedzmy 2011 roku. Mogę jednak szczegółowo opowiedzieć o kilku świetnych książkach, które przeczytałem w 2011 roku i o tym, jak zmieniły one mój sposób myślenia. Zapamiętam je na zawsze. Będę nadal czytał gazety, ale gdybym czytał więcej książek, prawdopodobnie wykształciłbym lepszy sposób na rozumienie wiadomości. Uwielbiam tę książkę. Uwielbiam ją za to, że tak bardzo nam odwraca perspektywę, mówiąc dosłownie poszerza horyzont i sugeruje spojrzeć tam, gdzie nie patrzymy albo z przyzwyczajenia, albo z lenistwa, albo z tego powodu, że spojrzenie w tamtę stronę byłoby dla nas niewygodne i wiązałoby się z taką niekomfortową może sytuacją, że musielibyśmy się zmierzyć z faktem, że jednak coś upraszczamy, że jednak podchodzimy do czegoś w taki sposób trochę powierzchowny. No a gdy się nad tym zastanowić, to ten człowiek, który napisał tę książkę, ma rację, że takie łatwe oceny nie zawsze są słuszne, a z reguły w sumie można powiedzieć, że słuszne nie są. Ostatnia karteczka żółta. Tytuł tego rozdziału na stronie 167 brzmi: Rany się goją, blizny pozostają. Czy jest coś, czego doświadczyłeś, a ja nie, co właśnie sprawia, że myślisz w ten sposób? Czy patrzyłbyś? Nie, czy patrzyłbym na świat tak jak ty, gdybym doświadczył tego, co ty? To jest trochę też odniesienie do fragmentu, o którym mówiłem Wam wcześniej, I tutaj, żeby nakreślić trochę, o czym jeszcze w tym rozdziale przeczytacie, a co zostanie wyjaśnione Wam znacznie lepiej niż ja robię to w tym momencie, to posłuchajcie. Przejeżdżając obok Pentagonu w Waszyngtonie nie zobaczymy śladu po samolocie, który uderzył w niego 11 września 2001 roku. Ale wystarczy pojechać 3 minuty dalej do portu lotniczego Ronalda Reagana, a blizny po 11 września są wszędzie. Musisz zdjąć buty, kurtkę, pasek, wyjąć pastę do zębów, podnieść ręce do góry i opróżnić butelkę z wodą podczas przechodzenia przez kontrolę bezpieczeństwa. To bardzo wpływa na nasz sposób myślenia. Rany się goją, ale blizny pozostają. Istnieje długa historia ludzi odbudowujących swoje życie, podczas gdy blizny po ich doświadczeniach pozostały na zawsze, zmieniając na stałe ich sposób myślenia o ryzyku, nagrodach, możliwościach i celach. Ważnym elementem ludzkiego zachowania jest to, że osoby, które miały inne doświadczenia niż ty, będą myśleć w odmienny sposób. Będą mieć inne cele, perspektywy, marzenia i wartości. Tak więc większość kłótni nie wynika z nieporozumień, lecz jest wymianą zdań ludzi mających różne doświadczenia. Na tym cytowanie tej świetnej książki Wam dzisiaj zakończę. Gorąco Wam ją polecam, jeżeli podobała Wam się Psychologia pieniędzy, o ile ją czytaliście. A jeżeli nie, no to i tak, to wiecie co, to nawet jeszcze lepiej, bo przed Wami dwie znakomite pozycje. Mało tego, jeżeli nie znacie jeszcze Nassima Taleba, to przepadniecie. No, to nie ma tematu. Antykruchość i czarny łabędź tamtego autora, plus do tego Niezmienne prawdy i co jeszcze? I Psychologia pieniędzy to jest literatura najwyższych lotów. Raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Onepress za ten egzemplarz. I tak bym go sobie kupił, no ale skoro się odezwaliście, to się cieszę i dziękuję raz jeszcze. To była współpraca barterowa, ale Wam powiem też szczerze, zupełnie nie wpływająca na moją ocenę. Gdyby to był jakiś taki gówniany poradnik w stylu jak posprzątać szafę w 5 krokach, to bym Wam powiedział, że w 5 krokach lepiej tę książkę wypierdzielić do zsypu na śmieci. Tutaj jest zupełnie inaczej i nie wiem, jak długo oglądacie ten kanał, ale jak są książki, które mi się nie podobają, to Wam powiem, że mi się nie podobają, skądkolwiek by one nie pochodziły. I wiecie co? Wrzucam Wam do opisu tego filmu linka do Allegro, z którym Allegro Share, mam tam swoje konto. Jeżeli kupicie z tego linku tą książkę, znajdę najtańszą, jaką się da na tej platformie, to ja dostanę punkty, za które kupię sobie po prostu kolejne książki, ale jeżeli zrobicie to z tego linku, to bardzo Wam za to po prostu dziękuję. I co? I może Wam też zostawię, jeżeli będzie, bo chyba taka opcja jest, też link do Allegro Share. Tam chyba, jeżeli zrobicie sobie, zarejestrujecie się, zrobicie zakupy, to dostaniecie też chyba 2 dychy za coś takiego. Polecam Wam to, bo jak sobie też poczytacie o tym, to to jest spoko opcja. Ale to nie ma być o Allegro, ani o tym, co teraz gadam. Super. I koniec na dzisiaj. Idę stąd, bo mam wrażenie cały czas, że mnie coś gryzie. Dziękuję za to, że poświęciliście czas na obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo z kolejną książką albo z podsumowaniem kolejnego miesiąca czytelniczego. Oby więcej takich książek się w naszym czytelniczym życiu pojawiało, bo gdyby tak czytać, nie wiem, 10 takich książek miesięcznie przez parę lat, to gigamózg, jak jakiś ChatGPT, nie? Albo Gemini. Dobra, już bredzę. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Hej!